Witaj na kanale Kreatywna Intuicja, mam na imię Michalina. Zapraszam na czytanie kart. Może jest ono właśnie dla Ciebie. Inspiruje nas dzisiaj osiem kart tarota i jedna karta z mojej talii Kreatywnej Intuicji. I ta karta mówi, że teraz jest najszczęśliwszy czas, aby zacząć. Cudowny nowy początek, okno możliwości, dar. Ta karta swoją energią przypomina asa monet. Rozkład natomiast to z góry od lewej przepiękna dziesiątka monet, siła, as mieczy, słońce i dolny rząd od lewej ósemka buław, mag, piątka monet i umiarkowanie. Karty małych arkanów w tym rozkładzie przeplatają się z kartami wielkich arkanów, więc sprawy życia codziennego przeplatają się tu z potężnymi procesami rozwoju, zmiany, powrotu do zdrowia, do siebie, do równowagi, z pogłębianiem kreatywności, na pewno z pogłębianiem duchowości. Jeśli czujesz to, o czym mówię, to to czytanie jest dla Ciebie. To, co pokazują karty, to też opowieść o tym, co już robisz i do czego dopiero dążysz. To kwitnące różami drzewo na pierwszej karcie to Ty. Zapuszczasz silne korzenie w swoim nowym stanie bycia. Te róże to jest Twój potencjał, przepraszam, to jest to, do, do czego zmierzasz. Jeszcze nie jesteś w kwiecie swojej siły, ale jakiś proces uleczania masz już za sobą. Teraz czuję, że jest już czas stabilizacji. Bardzo świadomie podchodzisz do tego, kto cię otacza, kogo wpuszczasz w swoje życie. Stawiasz w końcu jasne i silne granice i im stabilniej stoisz, tym silniejsze one są. Zaczynasz dbać o siebie tak, jak na to zasługujesz. Jest wokół ciebie sporo osób, teraz czy w przyszłości. Im spokojniejszą energią emanujesz, tym więcej dobrych ludzi lgnie czy będzie lgnąć do ciebie. Tworzysz tutaj jakiś krąg, jakąś wspólnotę, może po prostu wspólnotę podobnych zainteresowań, ale im silniejszy i stabilniejszy jesteś ty, tym pozytywniej wpływasz na innych. Myślę, że zaczyna się dla ciebie cykl rozkwitu. To, co pokazują karty, to jest dopiero początek. To jest właśnie ten as monet, najszczęśliwszy czas, by postawić w końcu siebie w centrum twojego życia. Wzrasta tutaj twoja siła, świadomość twojej siły, twojej wartości, też twoich talentów, zdolności, twojego potencjału. I to może być motyw tego roku dla niektórych, takie osadzanie się w swojej sile, w zaufaniu do swojej siły, w takim świadomym jej kultywowaniu, też dbanie o zdrowie, wzmacnianie ciała i danie mu w końcu uwagi. Odnajdujesz tutaj swój autorytet, a wraz z nim wzrasta twój spokój. Świadomie zaczynasz kontrolować swój lęk. Zamieniasz negatywne myśli na dobre. Wiesz, że zatracanie się w strachu nic dobrego nie przyniesie i wiesz też, że większość, o ile nie wszystkie te negatywne myśli, to jest tylko wytwór twojego wystraszonego umysłu. I wzmacniasz się tutaj w świadomości, że masz nieskończone połączenie z twoją wewnętrzną mocą i z twoją intuicją i dlatego łatwiej ci kontrolować negatywne myśli, bo z większym zaufaniem i spokojem patrzysz w przyszłość.
Strach bierze się z niepewności przyszłości. Ty swojej nie znasz dokładnie, ale masz tutaj taką głęboką wiarę i spokój, że jest ona dobra. Lęk nie ma szans z taką pewnością, z pewnością, w której się umacniasz. As mieczy i słońce, nie ma chyba większego wybuchu jasności jak to połączenie. Twój umysł staje się jasny. Zaufanie wewnętrznej mądrości daje ci spokój. W spokojnym umyśle aktywuje się uśpiona kreatywność i duchowość. Osiągasz tutaj coraz wyższą perspektywę, szersze horyzonty i zanika zwątpienie. Odwracasz od niego wzrok. Twoja uwaga jest skierowana, czy będziesz ją kierować w swoją siłę, w swoją mądrość, w swoją intuicję. I to słońce, które się tutaj pojawia w rozkładzie, to jest właśnie kulminacja tego twojego rozkwitu. Ona jest w połowie rozkładu, więc może to mieć miejsce latem, w połowie roku, właśnie wtedy, kiedy będzie najwięcej słońca, ciepła, kiedy nasze baterie będą tak cudownie naładowane. Jeśli dajesz teraz swojemu zdrowiu, ciału uwagę, zaczynasz o nie dbać, to w połowie roku zobaczysz piękne efekty. I tak w wyglądzie, jak w swoim samopoczuciu. Słońce to jest też sukces, to życiodajna energia, to jest bardzo takie dogłębne odżywienie. Od tego momentu sprawy nabiorą tempa. Twój rozwój nabierze tempa. Zabierzesz się wtedy za tworzenie, za jakiś swój projekt, czy w życiu prywatnym, zawodowym, kreatywnym, cokolwiek to jest, świadomość twojej mocy i potencjału ugruntuje się do tego stopnia w tobie, że zaczniesz ją wprowadzać w czyn, w bardzo twórczy czyn. Myślę też, że zmieni się twój wygląd albo wystrój twojego otoczenia. W im lepszej formie będziesz, tym więcej będzie się pojawiać kolorów w twoim życiu. To może mieć też odzwierciedlenie w jakimś twoim rękodziele, w czymś kreatywnym. Zauważ, że karta maga tutaj jest pod kartą siły. Kiedy dojdziesz do maga, to przestaniesz tylko kontemplować swoją siłę, swoje zdolności, a zaczniesz je pięknie wykorzystywać. Zaczniesz manifestować to, co podpowie ci twoja wyobraźnia. A że wyobraźnia nie ma granic, to twoje możliwości są czy będą nieograniczone pod warunkiem, że dasz się tej wyobraźni ponieść i będziesz się tym radośnie bawić. Jeszcze niedawno czekałaś na coś i czułaś się bezsilna, czułaś się w braku, w niedostatku, w jakimś zimnie. Może jakby dręczyła cię jakaś choroba i może zresztą faktycznie tak było, stąd też powrót do zdrowia. Z niecierpliwością wypatrywałaś końca tego zimnego okresu, w którym nic nie rosło, nic nie kwitło. I teraz odzyskujesz równowagę, też wiarę. Wzmacnia się wiara w coś większego, w boskie wsparcie, pogłębia się tutaj twoja duchowość, zacieśnia się twoja więź z Bogiem, z boską siłą. I minie jeszcze sporo księżyców, zanim osiągniesz taką pełnię spokoju, ale jesteś na bardzo dobrej drodze i jesteś już bardzo daleko w porównaniu do osoby, którą byłaś choćby rok temu.
Teraz jest najszczęśliwszy czas, żeby zacząć. Jakakolwiek jest Twoja wizja, to coś, czego pragniesz, wymarzona wersja Ciebie i Twojego życia, to teraz jest moment i okno możliwości, żeby to rozpocząć i naprawdę się w to zaangażować. Już zaszła w Tobie potężna zmiana. Jesteś już w dużo lepszym miejscu, choćby wewnętrznie w porównaniu do jeszcze wcale nie tak odległej przeszłości. Ale przed Tobą dużo więcej, dużo większe możliwości, jest przed Tobą tyle do odkrycia, też w Tobie, w, w sobie samym. Drzemią w Tobie talenty, o których nie wiesz, albo które być może pamiętasz przez mgłę, nie wiesz, jak je obudzić, jak je odkurzyć, ale one same zaczną się budzić, już zaczynają, im większy jest Twój spokój. Tam, gdzie nie spowija Cię lęk, tam pojawia się przestrzeń na kreatywność, na sprawczość. Zaufaj procesowi, w którym jesteś. Jeśli to czytanie było pozytywną inspiracją, jeżeli zachęciło Cię do takiej dobrej refleksji, to zostaw łapkę i komentarz i zasubskrybuj mój kanał, żebyśmy pozostali w łączności. Dbaj o siebie, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.